Ze mną jest Tomek, witam Cię serdecznie.
Cześć, witaj.
Zawodowo i zajawkowo związany z trajkami. Czym jest trajka na samym początku w dwóch zdaniach?
Szybko i zwięźle trójkołowiec, połączenie roweru, motocykla i gokarda. Tył dwa koła, przód jedno koło, to w skrócie.
To w skrócie. I Ty to po pierwsze co budujesz, po drugie jeździsz tym na eventy, po trzecie, nie wiem, uczysz, jak na tym jeździć?
Buduję, tak, jeździmy po eventach, próbuję też propagować te trajki, żeby gdzieś tam ludzie się z tym zapoznali, żeby to polubili. Organizujemy sekcję Speedway Trike na torze mini żużla w Rybniku, gdzie też można komercyjnie sobie przyjść, popróbować pojeździć.
Czyli z zajawki do roboty, że tak powiem.
Tak. No, zaczęło się od syna, bo tak naprawdę pierwszy trójkołowiec, który został zbudowany, to była zabawka dla syna, a potem poszło to już dalej.
To
No i teraz już troszeczkę więcej tego jest.
wszystko te dzieci, nie?
Tak jest, dzieci to jest.
Wszystko te dzieci. I dzisiaj do tych dzieci też będziemy przechodzić, bo będziemy budować projekt z Tomkiem dla mnie, dla mojego syna, który jest już tutaj obok. Mój syn też jest zajawkowiczem motoryzacyjnym. Ja nie miałem w dzieciństwie tego, to ja też przelewam na syna te motoryzacyjne zajawki. Zbudowałem już na tym kanale kiedyś elektrycznego go-karta dla mnie. Przerobiłem spalinowego go-karta na elektrycznego go-karta dla syna. A dzisiaj co będziemy robić?
A dzisiaj przerabiamy BMK na driftowóz.
BMK na driftowóz, czyli driftowóz na driftowóz, BMki zazwyczaj są.
Tak, tak, aczkolwiek ta pierwsza wersja była spokojna, delikatna, ta będzie dużo lepsza.
Czyli co, przechodzimy już do garażu, do środka i będziemy działać.
Zapraszam.
Czyli to jest zabawka dziecięca, no bo tak to trzeba nazwać, czyli coś, co możecie kupić w jakimś sklepie z zabawkami. BMK, dwa silniki to były po ile? 6, 10?
Ciężko powiedzieć, ale to były naprawdę malutkie silniczki, które tam poprzez przekładnię potrafiły napędzić w jakiś sposób ten samochodzik.
Tak, rodzice pewnie dobrze kojarzą takie samochodziki, na pilot, dziecko siedzi, jest wożone. Moje dzieci delikatnie inaczej do tego sprzętu podchodziły, bo same jeździły po pierwsze już w wieku 2 czy 3 lat, po drugie kręciły jakieś bączki, a po trzecie tacie było mocy ciągle za mało. Myślę, że każdy zajawkowicz, ojciec zawsze coś tam próbuje, jakiś silniczek zwiększyć, zwiększyć moc, zwiększyć akumulator i tym podobne. My też to zwiększamy, ale zdecydowanie bardziej, bo po pierwsze mamy...
Bateria jest to 48 V, będzie zasilała silnik, który ma już 1800 W.
Tak. <laughs> Więc po pierwsze, albo odleci ten sprzęt w kosmos,
Tak, no może nie odleci, ale na pewno będzie kręcił. Będzie kręcił, będzie te przełożenie odpowiednie, a będzie dużo, dużo lepiej.
do tego koła.
Do tego koła zakładamy koła z gokarda. Docelowo, aby to latało bokiem, będą zakładane nakładki.
żeby można było iść w poślizgu.
Do tego mamy oczywiście całe
Tak, dedykowany sterownik, który jest do silnika, plus okablowanie, którym będziemy się zajmować dzisiaj, żeby to ładnie wszystko połączyć.
gaz, hamulec. Hamulca tutaj chyba w tym sprzęcie, jeśli dobrze kojarzę, nie było.
Hamulca tutaj nie było, tutaj była opcja pedału gazu, który po prostu po odpuszczeniu hamował silnikami, bo nie było napięcia.
I to działało w systemie zero-jedynkowym, czyli naciskacie gaz, jedzie, nie naciskacie, się zatrzymuje.
Tak.
Był też wsteczny. Czy teraz wsteczny zamontujemy?
Oczywiście będzie wsteczny i dwa biegi do przodu.
Okej, czyli będzie moc 1000 ile? 800?
1800 W.
Mamy delikatnie ten sprzęt przygotowany i teraz będziemy już go na żywo z Wami przerabiać, więc co, bierzemy się do roboty.
Tak jest, zaczynamy pracę. Co robimy? W pierwszej chwili byśmy mogli wziąć i tak, demontujemy maseczkę, która została już tutaj odspojona wcześniej, żeby można było się zająć miejscem na baterię. Zrobimy w pierwszej kolejności, odwrócimy go sobie do góry nogami.
Dobra?
Mam przygotowane zużyte opony, żeby nam się nie rysował sprzęt. Położymy go na razie na bok. Tak, przytrzymasz go?
Tak? Jak dobrze widzicie, tutaj takie elementy zarysowań, to nie jest to, że go źle wkładaliśmy do garażu, tylko po prostu dzieciaki tak mocno i hardkorowo jeżdżą, ale my zazwyczaj ze sprzętem nie mamy takich problemów, że to powiedzmy tak jeździ dość mocno, no bo po to ten sprzęt jest, żeby dzieciaki miały zajawkę.
Ok, demontujemy tył, którego już tutaj nie będziemy wykorzystywać. Tył, prosta sprawa. To jest oryginalna wiązka, którą też możemy wydostać. Ona już nie będzie nam tutaj potrzebna.
Ale możemy zostawić te elementy mocujące, co? Bo tędy puścimy sobie...
Elementy mocujące jak najbardziej, bo puścimy tędy, pójdzie linka gazu i linka, przewód elektryczny z pedału gazu oraz pójdzie przewód z hamulca.
Dobra. Hamulca. Część z Was, drodzy widzowie, pewnie spyta, a po co to wszystko, a komu to potrzebne? Czy to ma sens, czy to ma logikę? Wszystko, co się robi z zajawki, ma logikę chyba, nie? Jakąś mniejszą lub większą.
Ja nie wiem, czy o tej logice w ogóle my myślimy. To się robi po prostu, żeby było.
No tak.
To jest dla frajdy, dla fanu, dla jakiegoś, nie wiem, do swojego własnego też chęci osiągnięcia czegoś ciekawego, no.
Tak. Tak. No ja też z tego tak wychodzę, no bo ktoś by mógł powiedzieć, kurczę, za takie pieniądze byś kupił kłada, dziecku dał i cokolwiek.
Tak, tak, tutaj
No ale mógłbym kupić i może i kiedyś kupię, ale co zajawka, to zajawka. Kłada może mieć każdy kolega z podstawówki, z przedszkola czy na podwórku, a takiego sprzętu?
no, tym już raczej nie wszyscy będą mogli się poszczycić. To zostawimy, ten element zostawimy, on tutaj może być.
Dobra.
To światełka też zostawimy, głośniczek tylko wymontujemy.
Dobra, ja mam gdzieś kręt, mam albo miałem. A tutaj chodzi, moi drodzy, właśnie o tą zajawkę, o tą wspólną pasję, o to dzielenie się tym jakimś czasem, doświadczeniem, możliwościami. I to jest fajne. Mamy chyba już wszystko wybebeszone, co nam nie będzie potrzebne.
Tak jest. Teraz jesteśmy przygotowani pod to, aby montować cały zestaw napędu, który będzie z tyłu. Jeszcze z jednych rzeczy, które chciałbym wspomnieć tutaj. Oryginalnie układ kierowniczy miał ograniczniki. Te koła skręcały się tylko do tego momentu.
No.
Ograniczniki zostały usunięte, żeby można było dokręcić.
Okej, czyli może będzie skręcać.
Chodzi o to, że jeżeli będzie ten ślizg, to żeby jednak te dzieci jadąc ten...
A tu nie będzie nam blokować? O, widzisz?
Aż tak nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego, bo te delikatne jakieś tam przytarcia to się samo jak gdyby dotrze, a i tak układ kierowniczy już bardziej nas nie puści.
No. Dobra.
Jedynie co, to pozbyliśmy się ograniczników, które naprawdę nas blokowały.
Okej. Czyli co, pacjenta ściągnęliśmy ze stołu.
Pacjent na razie czeka, czyli karoseria na chwileczkę obecną ma chwilę odpoczynku. My montujemy cały tylny układ napędowy. Przykręcimy sobie na sam początek silnik.
To zostało już wcześniej przez siebie przygotowane, dopasowane do betki, tak?
Tak, to zostało... Tak jest. Było kilka koncepcji, te koncepcje ulegały zmianie. Pierwsza wersja była bardzo, ale to bardzo, że tak powiem, duża, ciężka, bo bałem się, że to będzie słaby element i gdzieś to się będzie wyginało i nie będzie pracowało tak, jak chcemy.
Mhm.
Ale okazało się, że ta konstrukcja jest na tyle sztywna, że wystarczy taka półrama, która tylko trzyma nam cały układ napędowy nowy. No i to będzie wystarczająco.
To też nie jest tak, moi drodzy, że my to wymyśliliśmy taki sprzęt, tylko inspirowaliśmy się innymi twórcami, czy w internecie, czy na Instagramie, czy na YouTubie, którzy mniej więcej podobne zajawki też mieli i podobne sprzęty też przerabiali. Są twórcy, którzy przerabiali takie pojazdy na pojazdy spalinowe, są twórcy, którzy przerabiali takie pojazdy na właśnie pojazdy elektryczne, podobne jak my dzisiaj robimy, więc zainspirowaliśmy się i mówimy, jak oni to zrobili, to my również damy radę. Czy stworzenie takiego czegoś dla Ciebie to jest, powiedzmy, jakimś wielkim wyzwaniem, czy raczej robisz to analogicznie do swoich sprzętów, na które...
Wiesz co, niektóre rozwiązania są proste i logiczne i one naprawdę jak gdyby jest powtarzalność pewnych rozwiązań. Niektóre elementy, które też po części są tutaj zastosowane, wynikały z tego, że pojazd jest wąski i kilka rzeczy musieliśmy dopasować pod szerokość pojazdu.
Mhm.
Dlatego też i układ hamulca i napędu jest w taki troszeczkę niekonwencjonalny sposób zrobiony, ale to za chwileczkę będzie można zobaczyć.
Żeby zmienić oponę, trzeba będzie po prostu rozłożyć ten element, wyjąć zacisk, żeby można było to zrobić. Przed chwileczką zmontowaliśmy, więc teraz wkładamy go do naszej karoserii.
O, panie.
Teraz mamy to do góry nogami, więc zamontujemy sobie pedał gazu i pedał hamulca.
No, no, no.
I teraz tak, wkładamy gaz do środka.
Aha.
Tu będzie skręcone śrubkami, tu musimy zdystansować, żeby ten kąt był odpowiedni, żeby ten pedał w aucie nie stał tak potwornie do przodu.
Jasne.
Tą stronę analogicznie będziemy robili tak samo.
No dobra. O, ho, ho, ho. A gdzie sterownik chcemy dać?
Pójdzie.
Sterownik pod siedzeniem?
Sterownik będzie w oryginalnym miejscu, jest tam, będzie schowany. Musimy tu przeciągnąć wiązkę, tak, z baterii pójdzie kabel, który będziemy musieli tu przeciągnąć.
No spoko, spoko, spoko.
I część wiązki, która pójdzie do zmiany biegów.
Okej, okej.
Bo jeszcze musimy mieć zmianę biegów.
Nie, bo myślałem, że to...
A jeszcze musimy podłączyć czujnik hamulca, bo sam hamulec w tym układzie jest mało skuteczny, ale jeżeli założymy czujnik, to automatycznie po naciśnięciu hamulca będzie odcięty napęd elektryczny, wtedy ten hamulec powinien zadziałać.
Mhm. Odetnij.
Troszeczkę trzeba będzie pohałasować i nabrudzić. Baterię będziemy musieli zmieścić tutaj ładnie w komorę silnikową.
Mhm. No to dociąży też nam trochę.
Troszeczkę nam dociąży ten przód, a mamy tutaj elementy, które nam są niepotrzebne i które nam przeszkadzają.
No.
Będziemy musieli usunąć oryginalne mocowanie głośniczka, które tutaj było i troszeczkę przyciąć obudowę, która jest wytłoczeniem układu kierowniczego. Jeżeli wtedy to wytniemy, bateria nam tutaj świetnie się zmieści, a stąd tylko wyprowadzimy sobie kable do zasilania i będziemy mogli spinać całość.
I nie będzie muzyczki już.
Nie będzie muzyczki, tak, nie będzie muzyczki,
Ulubiona część mojego młodszego syna, czyli muzyczka w betce.
tylko będzie hałas szlifujących nakładek po asfalcie.
No, trzeba przyznać, że twój kanał Do Roboty to nie jest tylko tak, że przyjeżdżasz, oglądasz, coś tam pozorujesz, ale jednak coś musisz działać.
Coś działam. Coś działam i coś się na robocie znam. Kurczę.
Elegancko.
Też na wymiar. Dobrze.
Świetnie, weszło to na ciasno, więc bateria nie będzie nam latała. Zakleimy, wyrównamy troszeczkę te powierzchnie, żeby to było troszeczkę bardziej estetyczne. Pozaklejamy tejpami, taśmą, żeby się woda nie dostawała. Wiadomo, no w deszczu i tak nie będziecie jeździć, ale żeby to było troszeczkę zabezpieczone. I w tym miejscu umieścimy na spokojnie baterię. Będziemy mieli wagę, która będzie przed przednią osią, nawet przed przednią osią, więc dociąży nam ten przód i powinno to skręcać.
Mhm.
Mechanizm zmiany biegów, który tutaj mamy, który będzie zamontowany w tym miejscu, musiałby wejść nam tutaj do kabiny, żebyśmy mogli to sobie połączyć.
No. Aha. No zaraz przewiercimy. Tu pospinać.
Albo musi wejść do kabiny, albo musimy tą wiązkę wepchnąć sobie do środka, żeby to sobie tu ładnie połączyć, a potem przeciągnąć z powrotem, żeby nam to nie zajmowało miejsca, wiesz?
Uwaga, moi drodzy, akumulator.
Podpinamy baterię.
Co to będzie? Co to będzie?
Ok, prąd się pojawił.
Na razie nie mamy włącznika, bo nie mamy.
Nie mamy na chwilę obecną łącznika.
Czyli neutral. Gaz.
Dobra, na razie mamy wsteczny.
Wsteczny.
Tak jest. Jest wsteczny. Dobra.
Wolno jakoś.
No wsteczny.
<laughs>
Jedynka. Dwójka.
Ale można też powoli, no.
Można też powoli, ale po tym jak ta etykieta na oponie się kręci, wydaje się szybciej niż to, co było.
<laughs> Wydaje się szybko, moi drodzy.
Dobrze.
Zdecydowanie.
Poprawiamy instalację, którą mamy tutaj, przeciągamy kabelki, robimy już to w miarę na gotowo. Tu zrobiłem jeden element, który jest pokazowy.
Okej.
Trzeba zanabyć takie spinki.
Aha, i po prostu śrubka.
Zabezpieczasz o śrubkę, maska nie zaskoczy.
Aha. No, dobra.
Jest to na tyle ten, że się nie podrapie. Możemy jeszcze wtedy zrobić tutaj dwa mocowania
Aha.
i te mocowanie dorobić.
Aha.
Bo ja te śrubki mam, zaraz także je jeszcze zrobimy, wiesz?
A, no to zrobimy, spoko.
Raz, dwa.
Sprawdzimy, jak to jeździ. Podłączyłeś akumulator? Tam jest włączony.
Tak, akumulator jest podłączony, także możemy tylko co to dla próby możemy wystawić go na ten, a potem jeszcze dorobimy te mocowania, co?
Dobra, dobra.
Mam nadzieję, że wszystko mam poskręcane, więc...
O matkę, trochę już waży, ale nie tyle co gokart.
No, jest waga ten.
Mamy pierwszy wyjazd. Zobaczymy. Czekaj, ja mogę spróbować. Tylko nie wiem, czy się nie zawije.
Spróbuj.
Czekaj, tak zawsze gdzieś tu siedziałem, to się nic nie będzie z tym działo. Kurde, ale to jest...
Wiesz co, to możesz usiąść, spróbuj usiąść normalnie głębiej, a najwyżej będziesz ten, ręcznie dodawał gazu.
Mam spodnie, mam za ciasno. Czekaj, tu, wsteczny, 0, 1.
<laughs> No jest power, jest.
Nie.
Usiądź sobie normalnie, daj nogi do przodu, wiesz, dociąż sobie ten.
Czekaj. Jezu, boję się. To serio moje dziecko ma tym jeździć? Miało nie podnosić, a bo ja tak siedzę z tym.
Wiesz co, siedzisz w takim miejscu, że to nawet na tęby, wiesz, było.
Czekaj. Sie, chłopie, to jest na jedynce.
Nie, to była dwójka już chyba.
No nie no, trzeba się przyzwyczaić. No, strasznie ciągnie.
No moment obrotowy jest spory, wiesz.
No, jakby dał mocno gazu, to polecę na ten.
No dlatego wiesz, też ten, pamiętaj o tym, że ty teraz masz odpowiednią wagę i wiesz, może łańcuch po prostu strzelić, nie?
No.
Ale skręca, wiesz, jest dobrze, bo skręca.
Kręca, no. No ja jestem zadowolony, nie wiem jak żona, ale... <laughs> Jest zabawka, idzie to.
Tak.
No to nic, to robimy jeszcze TT.
Dorobimy mocowania maski, sprawdzimy wszystko teraz po tym rozruchu, jak tam z łańcuchem, z tymi elementami i ten.
No. No hamulca nie sprawdzałem, bo nie miałem jak dwoma rękami, wiesz.
No, jeżeli na stole nam odcinało, to tutaj też to będzie działało, wiesz?
Ale to się podciągnie coś. No. Dobra, Tomasz, sprawdziliśmy wszystko. Podłączamy, zamykamy. Za chwilkę bierzemy się już za takie dziecięce testy, czyli my wiemy, że działa. Dzieci muszą pojeździć, sprawdzić, czy to bezpieczne.
To się okaże. Będziemy oczywiście jeździć tylko i wyłącznie w kasku. Mamy jeszcze dla mojego syna ochraniacze specjalne na kark, więc będziemy dbali o to bezpieczeństwo. Więc za chwilkę wyjeżdżamy na jakiś parking czy na jakiś plac, gdzie można tym pośmigać. Mamy też te nakładki, które będziemy finalnie zakładać na opony, na koła, po to, aby stracić troszkę tej trakcji, po to, aby te koła się dość bardziej ślizgały na podłożu. No i żeby ten pojazd był wtedy jeszcze bardziej bezpieczniejszy niż teraz, no bo jak widzieliście, jest mocny, staje dęba, no ale jest fajnie. Tomaszu, Tobie mogę bardzo podziękować za wkład w nasz materiał wideo, który nasi widzowie teraz oglądali, no i wkład w tą betkę przepiękną.
Cieszę się, że projekt się podoba. Mam nadzieję, że teraz jeszcze właściciele, jeźdźcy też będą pochwalali właśnie to, że kurczę, jednak to troszeczkę lepiej chodzi niż wcześniej. No i co? No niech cieszy, no niech się bawią, niech to cieszy.
No i tyle. Dziękuję Ci bardzo.
Uczyć się driftowania i tyle.
I pasję, i zajawkę rozwijać. Dzięki bardzo.
Tak jest.
Przechodzimy dalej. Wybraliśmy się na testy naszej betki. Jak widać, syn zadowolony, lata sobie w kółko. To już jest w sumie jego trzeci trening. Wcześniejsze widzieliście na delikatnych przebitkach przez cały odcinek. Co mogę więcej powiedzieć? No, radość dziecka jest dla mnie najważniejsza. No i skill, który wykręca sobie na tym driftowaniu, bo idzie mu też, muszę powiedzieć, coraz lepiej. W międzyczasie odpalamy sobie jakieś filmy na YouTubie o driftowaniu. On sobie to ogląda. No jak widzicie, za moimi plecami lata elegancko bokiem. No i jeszcze podsumowując w sumie koszta budowy tego całego urządzenia, to wszyscy w sumie chciałem powiedzieć, że coś ma największy koszt, a coś mniejszy, ale buda była kupiona chyba 2 lata temu, czy 3 nawet, jak Julek miał, nie wiem, 2 latka czy półtorej, no to kupiliśmy tą betkę, nówkę, sztukę jakoś 1500-1400 zł. Bateria do tego 1400 zł. Elementy montażowe, czyli tłoczenie i tym podobne, to około 500-600 zł. Robocizny nie liczymy, bo robiliśmy to wspólnie no i tak po prostu we współpracy. Silnik, do tego trzeba policzyć około 1200 zł. Koła były z odzysku, więc ich aż tak dokładnie nie liczymy. Czyli ile? 1500, 1400, 3000. No w takich 5-6 tysiącach zamknęliśmy się, jeśli chodzi o tą betkę. Wiem, piszecie, można kupić zwykłego szrota dużego i też można nim latać, no ale od czegoś trzeba zacząć. I jak widzicie, zajawka jest najważniejsza, więc cieszymy się, że stworzyliśmy takie wozidło dla mojego syna.
Czy będziemy robić to seryjnie, czy będziemy robić tego więcej? Czas pokaże. Oczywiście zapraszam na mój drugi kanał, taki bardziej rodzicielski, parentingowy, tata vlog. Tam również są fajne wrzutki, fajne filmy związane właśnie z tą betką i nie tylko, więc śmiało tam wpadajcie. Mamy więcej elektrycznych sprzętów, mamy więcej zajawki, więc się tym dzielimy. A tymczasem zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i dla mnie, i dla Tomka, i dla Julka za tą zajawkę do motoryzacji. Jeśli też macie, napiszcie śmiało w komentarzu, czy macie może dzieci i chcielibyście taki sprzęt dla nich zbudować. Myślę, że po tym odcinku mniej więcej wiecie, jak to poskładać, jak to zrobić. Jak czegoś nie wiecie, to piszcie śmiało, na pewno Wam pomożemy. Ja się z Wami żegnam, Wojtek Kaczmarczyk, kanał Do Roboty. Dzięki, że oglądaliście ten materiał. Wpadajcie na mój drugi kanał Tata Vlog i na inne filmy, które się tutaj pojawiają.